Uwaga, Trójmiasto. Słuchajcie, czuję się w obowiązku ostrzec Was przed grasującym w naszej okolicy oszustem. Pozwólcie, że przedstawię go Wam na przykładzie naszej ostatniej klientki. Nazwijmy ją pani Zofia. Pani Zofia ma laptopa Lenovo, a wiadomo jak Lenovo, no to uszkodzone zawiasy, gniazdo ładowania, nic wielkiego. Natomiast sam laptop włączał się, działał. Wpisała więc w Google yy, jakiś tam mobilny serwis laptopów Gdańsk, bo ona sama mobilna nie jest. Miły pan przyjechał, powiedział, że musi zabrać laptopa do siebie. I wszystko super do czasu, kiedy ów oszust dzwoni do pani Zofii i mówi, że naprawa będzie kosztowała ją tysiąc dwieście złotych, ale mówi też, że y, uszkodziły się głowice w pani y, Zofii dysku. Śmieję się, bo y, to jest dysk pani Zofii. Jest to dysk S S D. Dla niewtajemniczonych tak wyglądają głowice, tak wygląda zespół głowic i znajduje się on tylko w dyskach H D D. Kontynuuje, że musi zapłacić za odzyskiwanie danych piętnaście tysięcy złotych. Nie zgodziła się na odzyskiwanie danych, tylko na samą naprawę laptopa. No i w końcu pani Zofia trafia do nas. Zaczynamy od sprawdzenia laptopa, a w nim widzimy stary, zużyty, dwuletni dysk S S D. Tak, właśnie ten, za który pani Zofia przed chwilką zapłaciła oszustowi. Przechodzimy do analizy dysku i od razu zauważyłem, że coś jest nie tak. Słuchajcie, ten gość usmażył pani Zofii dysk. Bardzo łatwo poznać takie celowe uszkodzenie dysku S S D. Po prostu go spalił. Zniszczył nie tylko jej dane, ale wszystkie dane jej klientów. Po tym zdarzeniu rozmawiałem z innymi klientami, jak i z kolegami z branży i okazuje się, że jest to popisowy numer tego oszusta. Zabiera urządzenie do siebie, wykopiowuje z niego dane, po czym permanentnie uszkadza dysk, tak żeby żadna inna firma nigdy nie odzyskała z niego danych. Człowieku, to już nawet nie jest oszustwo, to jest zwykłe szybciutko oddaj tej biednej pani jej dane.